Dożynki to jedno z najpiękniejszych i największych świąt polskich rolników. Są symbolicznym uwieńczeniem ich całorocznej pracy. Tradycyjnie mają miejsce po zakończeniu żniw w podziękowaniu za zebrane plony. Tegoroczne dożynki gminy Warta odbyły się w miejscowości Włyń. Uroczystość rozpoczęła się mszą świętą na placu przed miejscową jednostką Ochotniczej Straży Pożarnej. Nie zabrakło barwnego korowodu dożynkowych wieńców, które z roku na rok są coraz piękniejsze i z pewnością wymagały sporo zaangażowania oraz pracy. Po części liturgicznej rozpoczęła się część obrzędowa. Wszystkich zebranych powitał burmistrz Warty Krystian Krogulecki.
To święto dziękczynienia za tegoroczne plony, a także wyraz szacunku wszystkich tak naprawdę względem ciężkiej pracy rolnika.
Dzisiaj przygotował również prezes radny pan Marek Fiołek. To jest inny wymiar, dodatkowy wymiar suszy.
Nawiązujemy do tradycji naszych ojców, pradziadów, którzy zaczynali właśnie mszą świętą, a więc dziękowali Bogu za błogosławieństwo, Matce Boskiej za opiekę.
W tym roku wiemy to już oficjalnie, bo wczorajszym o tym premier mówił, pierwsze 500 milionów złotych też wypodatkują starostowie dożynkowi, poszanowni gospodarze miasta i gminy Warta.
My jako lokalna władza, jako burmistrz dziękuję dzisiaj wszystkim rolnikom naszej gminy za to, że oni tak bardzo ciężko pracują. Co roku możemy mieć to świętowanie, bo co roku podsumowanie żniw, a tak naprawdę codziennie ten chleb jest wypiekany, codziennie trafia on do naszych domów, a więc jest to wielkie święto dziękczynienia, w której dziękujemy za ten trud, którego symbolem jest właśnie chleb, a chleb jest symbolem dalej miłości, a więc dzielenia się.
I wam, drodzy samorządowcy, bo to kończy się pierwszy rok nowej kadencji samorządu. Składam gratulacje, składam podziękowania za waszą pracę na rzecz tego społeczeństwa miasta i gminy Warta. A spotykaliśmy się wielokrotnie.
Przemówienia wygłosili także zaproszeni goście, przedstawiciele władz rządowych i samorządowych. Mieliśmy przyjemność rozmawiać z nimi o tradycji dożynek i kultywowaniu jej na polskich wsiach oraz o ciężkim dla rolnictwa okresie suszy i wsparcia gospodarstw.
Dzisiaj świętujemy, jest to święto rolników, ale wydaje mi się, że to jest też święto całej branży rolno-spożywczej, która dzisiaj w dzisiejszych czasach jest niewesołej sytuacji.
No bardzo dziękujemy. Jezioranki. Nie, to jest najmłodszy nasz.
Spotykamy się z konkurencją dużą, która jest konkurencją o dużym potencjale finansowym.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Folkowy zespół wokalny, jezioranki mniejsze i większe.
Jest coraz trudniej sobie z tym wszystkim radzić.
O, no już nie wiem, jak mówić, żeby było dobrze.
Bez wsparcia, bez programu rządowego musimy się martwić, jaka będzie rola w przyszłości rolnika.
Zawsze jest niezręcznie. Kochani, mamy za chwilkę spektakl przygotowany, reprezentuje.
Musimy kultywować pamięć o tym, co się działo 10 lat temu, całej polskiej historii.
Jest pani Grażyna? Jest, jest, świetnie. To w takim razie poproszę od razu panią Elżbietę i pana Adama Górny 33A.
Jest to dla nas bardzo ważne. Jest to docenienie pracy rolnika, zwrócenie uwagi, że to jest dla nas ważne, dla nas samorządowców, dla tych wszystkich, którzy w naszym kraju tutaj rządzą i mają wpływ na to, co się w rolnictwie będzie działo.
Są państwo?
Powodów zdrowotnymi.
To cieszy, bardzo cieszy serce, kiedy widzi się, że teraz panie z kół gospodyń wiejskich, młode dziewczyny, strażacy, kultywujemy tą tradycję.
Panie Przewodniczący Rady Powiatu Miasta i Gminy Warta, drodzy mieszkańcy gminy Sieradz, cześć Boże.
Teraz wieś jest taka różnorodna. Teraz są mieszkańcy miasta, są mieszkańcy wsi, są mieszkańcy miasteczek, są działkowcy. Kiedyś ta wieś się ograniczała tylko bezpośrednio do rolnika. Dlatego jest to piękne, że nasza wieś kwitnie, że się rozwija i że w ogóle cały powiat sieradzki stoi rolnictwem.
Proszę państwa, jeszcze mam jedno.
Dożynki to wyjątkowe święto właśnie szczególnie w Polsce, obchodzone od wielu, wielu setek lat, od wieków. W innych państwach takiej tradycji, takiego zwyczaju nie ma.
Tym bardziej więc powinniśmy ten piękny zwyczaj kontynuować i wszystko zrobić, żeby kolejne pokolenia mogły również w ten sposób wyrażać swoją radość z zebranych plonów i wdzięczność Stwórcy za wszystko to, co na naszych polach polskiej ziemi wyrosło. To był trudny czas, ten rok miniony, i on cały czas trwa i jest rzeczywiście niełatwy, susza dokucza wszystkim, dlatego bardzo ważne, że polski rząd będzie wspierał poszkodowanych przez suszę i są na to przygotowane już pieniążki.
Przede wszystkim to jest polska tradycja, polska nasza narodowa tradycja. No i to, co widzimy, ludzie chętnie przychodzą. Ja myślę, że widzimy to po tych pięknie wykonanych wieńcach, ile trudu i ile pracy ludzie wkładają w to. I dlatego nawet jest warto kultywować tę tradycję. Pan minister rolnictwa bardzo dużo pomagał rolnikom. W tym roku również jest szykowany plan dla pomocy rolnikom i myślę, że tak samo będzie to zrobione.
Starostami tegorocznych gminnych dożynek byli mieszkańcy Włynia Anna Michalak i Tomasz Pietrzak. To z ich rąk burmistrz otrzymał chleb, którym później tradycyjnie podzielił się z licznie przybyłymi na uroczystość gośćmi.
Świętują rolnicy, zebrane te wszystkie plony, które przez cały rok, ta ciężka praca, nie? To jest taka uroczystość, zakończenie tych żniw, spotkanie się, biesiadowanie ze wszystkimi rolnikami, no, z całej gminy czy z powiatu. W ogóle integracja tego społeczeństwa wiejskiego, prawda? Bo się wszyscy integrują, wszyscy się razem spotykają.
Mamy do czynienia z całą masą różnych tradycji, które przeplatają się od kilkudziesięciu już może lat. Jest to po prostu uroczystość rolników, ale tak naprawdę przeplata się z świętowaniem całej społeczności wiejskiej, bo wieś to nie tylko rolnicy, wieś to już jest różnorodność.
Wydarzenie było również okazją do nagrodzenia najpiękniejszego wieńca dożynkowego. Rozstrzygnięto także konkurs Zaczarowany Ogród. Po części oficjalnej przyszedł czas na występy artystyczne. Swoje umiejętności zaprezentowało młodsze pokolenie, dziecięcy zespół folkowy z Warckiego Centrum Kultury. Na scenie wystąpił także znany zespół ludowy Jezioranki, który w tym roku obchodzi jubileusz 55-lecia istnienia. Wokalistki mogą się więc pochwalić sporym dorobkiem artystycznym.
Zawsze przeżywamy to w nowy sposób. I zawsze jest ciekawie, zawsze mamy no, jakieś, próbujemy inne piosenki, nowsze, także że zawsze fajnie, fajnie wspominamy. Na wszystkich Gminnych imprezach, tak jak dożynki. Mamy występy również za granicą. Byliśmy na Węgrzech, byliśmy w Niemczech, na Litwie byliśmy, także we Włoszech, także wspaniale to wszystko wspominamy. Mamy płytę Jezioranki podpisana i jest płyta, są nagrania, wszystkie te starsze piosenki, takie, które te starsze panie jeszcze jak z nami były, to one nam przekazały i jeszcze z nami śpiewały wówczas. Nasze mamy, babcie preferowały tą muzykę, lubiły i my też, my po prostu wyrośliśmy na muzyce ludowej.
Dożynki nie mogły się obejść bez stoisk z regionalnymi potrawami. Panie z kół gospodyń wiejskich i stowarzyszeń kobiecych przygotowały dla wszystkich pyszne ciasta oraz wytrawne dania obiadowe, które kusiły zapachem i wyglądem.
Spotykamy się, przygotowujemy cały czas coś przed nami w najbliższym czasie, za 2 tygodnie piknik rodzinny w Rososzycy. Na dzisiaj przygotowałyśmy dewolaje, schabiki zapiekane i z pieczarkami, szaszłyki oraz ziemniaki zapiekane, frytki i kapustę zasmażaną. No i tradycyjnie chlebek ze smalcem i ogórki.
Przygotowałyśmy ciasta własnego wypieku, przede wszystkim z jabłkami, kruche z śliwkami. Karpatkę mamy i ser. Serniki niestety już zeszły, nie zostało nic, czyli cieszyły się powodzeniem. Na przykład u nas bardzo schodzi chlebek swojskiej roboty z smalcem i ogórek kiszony, karkówka, krokiety. Swojskie jedzenie. Same szykowałyśmy wczoraj cały dzień z naszych produktów.
Ciasta, 4, 5 rodzajów, serniki na owocach. Potem przygotowałyśmy placki ziemniaczane z kapustką możemy podawać, z gulaszem możemy podawać, z cukrem. No i prażaki z kapustą zasmażaną, chleb ze smalcem. Większym zainteresowaniem cieszyło się gołąbki.
Mamy dzisiaj takie zestawy obiadowe z kluseczkami kopytka w wersji ze szpinakiem albo zwykłe. Do tego kapustkę zasmażaną, pulpeciki w sosie grzybowym <laughs> i karkóweczkę, szaszłyki, dewolaje. Mamy też tradycyjny żurek, no i oczywiście ciasta, nasze pierożki, smalczyk z ogóreczkiem, same pyszności. Tu jest w sumie rejon taki warzywniczo-ziemniaczany, więc no przede wszystkim gdzieś to się zawsze kręci koło tego kartofla, no ale to każde panie zawsze wymyślają coś nowego, żeby zachęcić, żeby jakoś przyciągnąć do siebie.
Na najmłodszych uczestników czekało moc atrakcji, animacje, zabawy i konkursy z nagrodami oraz dmuchane miasteczko. Dobrą zabawę zapewniły wieczorne występy gwiazd regionalnej sceny muzycznej, m.in. zespół Warta Folk Band.
Wypłynęła rybka z bystrego jeziora. Płakała dziewczyna, płakała dziewczyna z rana do wieczora. Nie płacz ty, dziewczyno, bo ty będziesz moją. Przyniosę ci jabłko, przyniosę ci jabłko pod komorę twoją.